Tutaj są jajka, dzień przed kluciem. Są poukładane jedno koło siebie, by mogły siebie wyczuć. I czekamy do jutra. Tak jak widzimy, jest ich tu osiemnaście. Myślę, że no, jak największa liczba wykluje się, ale to dopiero jutro dowiemy się tego.
Są już trzy przepiórki wyklute. Tutaj na przykład możemy to jajko zaobserwować, czy się rusza. Akurat teraz przestało, ale są dużo jajek, jest, reszta jest popękanych. Więc jak następne będzie się wykuwała, to myślę, że to nagram. W specjalnie przygotowanym odchowalniku, tutaj widać z lampą grzewczą, mamy już trzy małe przepióreczki. Są tam jeszcze dwie wyklute, ale dopiero je tu dam, gdy trochę wyschną. Szósta jest tak jakby, można powiedzieć, w toku wykluwania się, a resztę zobaczymy dopiero rano. Jest północ. Taki sobie czas akurat wybrały, no ale zobaczymy. Mamy ranek. Jak widać na filmiku jest tu dziewięć przepiórek. Jednak wykluwanie jest bardzo męczące, bo dużo przepiórek zasnęło. Trzeci dzień. Widać, wykluła się jedna mała kurka. Jeszcze powinny się dwie wykluć. Zobaczymy. Jest czwarty dzień. Wykluły się jeszcze dwie kurki. Jak na razie to wszystko. Następne jajka są w inkubatorze, a na jeszcze będą, ale na razie <laughs> czekam na dostawę. Jak widać, urosły już.